Cześć! Nie ma świąt bez piernika. W moim wydaniu wygląda tak. Spróbujcie, zobaczcie ten przepis. Moi drodzy, czym byłyby święta bez tradycyjnego piernika? Dzisiaj przygotujemy ten piernik w nieco innej formie. Nie będą to malutkie pierniczki, za to będzie to całe ciasto przekładane genialnymi powidłami śliwkowymi i oblane czekoladą, czyli to, co lubimy najbardziej. Jeżeli szukasz świątecznych przepisów, koniecznie wbij na mojego Instagrama, gdzie znajdziesz bardzo dużo, wiele fajnych, ciekawych rzeczy oraz koniecznie zasubuj ten kanał. Przygotowanie piernika zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czyli rozpuszczenie masła razem z miodem. Gdy masło z miodem się rozpuszcza, ja zaczynam wybijać jajka do miski robota kuchennego. Całe jajka razem z cukrem ubijamy. Gdy jajka z cukrem już się ubijają, ja idę włączyć piekarnik z termoobiegiem na sto siedemdziesiąt pięć stopni. Słuchajcie, przygotowanie tego piernika zajmuje około pięciu minut, dlatego masło mamy już rozpuszczone z miodem, jajka mamy ubite. Teraz do naszej masy jajecznej dodajemy mąkę, przyprawę do piernika i sodę, a soda dlatego, żeby nasz piernik pięknie wyrósł. Gdy do masy jajecznej dodałem już mąkę, przyprawę do piernika i sodę, teraz na najniższych obrotach będziemy mieszać do połączenia składników, a gdy składniki się wszystkie połączą, będziemy wlewać delikatnie rozpuszczone gorące masło razem z miodem. Ciasto na piernik jest już gotowe. Chodźcie zobaczyć, jak powinno wyglądać to ciasto. Przygotowujemy sobie naszą blaszkę do pieczenia, czyli wyścielamy papierem. Oczywiście do tego typu ciasta możecie użyć zarówno okrągłą foremkę, prostokątną, kwadratową, a nawet foremkę na babkę. Ja dzisiaj mój piernik przygotuję w keksówce. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego na sto siedemdziesiąt pięć stopni z termoobiegiem na około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Nasz piernik jest już upieczony, dlatego przystępujemy do wykończenia go. W czasie, gdy będę przekładał mój piernik powidłami śliwkowymi, przygotuję sobie do niego polewę. Rozpuszczę ciemną czekoladę razem z masłem.
Przekrojony piernik dwa razy przekładamy domowymi powidłami śliwkowymi. I nakładam ostatnią część naszego piernika. Nasza polewa jest już prawie gotowa. Gdy czekolada z masłem się rozpuści, mieszamy do połączenia składników, aby powstała nam bardzo gładka tekstura. Gdy jest jeszcze ciepła, przelewamy na piernik. Za pomocą noża rozprowadzamy polewę po całym pierniku. Piernik jest już gotowy. Pozostało mi jedynie udekorować świątecznymi ozdobami. I takim oto sposobem skończyłem przygotowywanie mojego piernika świątecznego. Zapamiętajcie najważniejszą rzecz. Przygotujcie go tydzień bądź dwa tygodnie wcześniej i zostawcie w lodówce, aby całość przeszła fajnie smakiem. Ja tego piernika dzisiaj wyjątkowo nie spróbuję, ponieważ potrzebuje on jeszcze kilku dni, aby był perfekcyjnie pyszny. Moi drodzy, chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze i najlepsze życzenia świąteczne. Nie pokłóćcie się przy świątecznym stole, to chyba najważniejsze.